Zwyczajny dzień, czyli sobota. Ojej, czy naprawdę już jest ranek? Ja lecę zrobić śniadanie. Tylko co by tu zrobić? O tak, jajecznica będzie idealna. Ach. A! Co to jest? Michalinko! Ojej, sorki, sorki, no ale no ja tutaj budowałam sobie wieżę i nie umiałam dosięgnąć i weszłam do góry i chciałam postawić ostatniego klocka na górę, żeby ładnie wyglądało i żeby wszystkie były wykorzystane i żeby była w ogóle taka duża, taka naprawdę wysoka i wieża była za daleko ode mnie i myślałam, że jak rzucę, to wyląduje na wieży, tak jak w bajce o magicznych księżniczkach. Ech, dobra, idę dalej. Ech, ciekawe, co młotek robi. Dobra, ale ty to posprzątaj, Michalino. Ona chyba już z trzeciego piętra spadła. O, nie, posprzątaj to szybko, Michalino! O, Bella, dzień dobry. Co tam? Jak ci się spało? O, siema. Nic tam nie za bardzo. Nie umiałam zasnąć, jestem dziś mega zmęczona. Ojej. A o której tak zasnęłaś? Nie wiem, pierwsza, druga, nie umiałam zasnąć, bo chyba za dużo oglądałam telewizję. Ale był taki ciekawy film. On był mega, mega, mega świetny. Tak sądzisz? Bo ja nie umiałam też przez niego zasnąć. Cały czas słyszałam go, mimo że mamy pokój po drugiej stronie domu. Oj, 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 już przestań marudzić. W końcu, w końcu, w końcu, nie wiem co w końcu. Uff, coś. Pling, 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 pling. Ja się najadłam, a mogę jeszcze. Słuchajcie, dzieci. Dzisiaj jest sobota, a wiecie dokładnie, co robimy w sobotę? O nie! Ta Lenka to naprawdę ma dobrze, nie? Tak. Nie martwcie się, telewizorze i komputerze i laptopie, jeszcze po was wrócę. O mój biedny tablecie, jesteś tak wykorzystywany.
O, mój biedny laptopie. Nie martw się, jeszcze dzisiaj po ciebie przyjdę. Jeju, a chciałam, no, bardzo by mi się przydał teraz ten tablet. Muszę ściągać do szkoły, no nie rozumiem tej matmy. Tatku, ty sprzątasz pokój. Bella, ty też tam byś mogła jeszcze trochę posprzątać. Klap, ty odrabiasz zadanie domowe, bo widziałam, że masz coś z matmy. Michalinko, ty sprzątasz te klocki tam wszystko, a ty, Zosiu, też byś mogła trochę posprzątać u siebie. No wiesz, a kiedy odzyskamy nasze gadżety? No tak jak zawsze, przecież znacie zasady, jak wszystko będzie zrobione, to po kolei dostajecie wasze rzeczy. Przecież wiecie to. No tak, no tak. A Lenka to co? Ona nie ma gadżetów. O, no tak, dobra, dobra, zrobimy to. <laughs> O, i już jest dużo lepiej. Jeszcze tylko łóżko i regały. No nie, jeszcze tyle rzeczy. Och, to straszne. Ech, jak tak można? Mój pokój jest po prostu za duży. Nie chcę takiego dużego, ale w sumie nawet przyda się taki. Klap, właśnie dostałam wiadomość od twojej wychowawczyni, że podobno w szkole używasz ściąg. Więc bardzo bym chciała, Klap, żebyś zrobił jeszcze to dodatkowe zadanie z polskiego, które pani wam zadała. Jest prościutkie, widziałam je. Chodzi coś tam o jakąś legendę i masz znaleźć jakieś informacje i potem opisać swoje zdanie, czy ten bohater legendy dobrze postąpił. Jasne? Nie, ja tego nie załapałem. Och, no dobra, dobra, jak już musi być. O, dobra, nie chcę tego robić. Tatku, ratuj! Tatku, gdzie on jest? Nie. Ale ponieważ odrobiłeś już zadanie z matmy, możesz odzyskać tablet. Ale zadanie z polskiego pani mi napisała, że masz nie z internetu, tylko z książek czy innych takich tych źródeł wiedzy ten poszukać, ok? Żebyś się nauczył też z czegoś innego korzystać, a nie z internetu tylko ciągle. No dobra.
Jeszcze tylko ten. Ojej, no szybko, jeszcze trochę. Jeszcze troszeczkę. Nie. Udało się! Ty, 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 ty. Południe, jest godzina 12 po obiedzie. Jest godzina 15. Zobaczcie, co teraz robi nasza rodzinka. Na, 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 na. Zosia gra na komputerze. Ten do gier. Michalinka coś tam ogląda na tablecie. Śmieszny ten kurczak. Bella coś tam pisze ze swoimi koleżankami. Nie wzięłam twojej książki z matmy. Może mają Sara? Tadek ogląda telewizję. Tyle, że polską. Telewizja Polska. A teraz wiadomości. A Klap gra na tablecie. O nie! I teraz co? Przez ciebie spadłem z levela. Ojej. Dobra, ale skoro już wszystko odrobili, to sobie trochę zasłużyli chyba. Ech. Dzieci! Dam, dam! Mamy wielką nadzieję, że podobał Wam się ten odcinek rodziny Popcorn. Jeśli tak, zachęcamy do kliknięcia łapki w górę i subskrypcji naszego kanałku. A co Wy robicie w sobotę? Napiszcie w komentarzach. I jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Trwa... Właściwie to... Czekaj, ile to tych ważnych rzeczy było? Dwie. A, no tak. Trwa taki jakby konkursik dla subskrybentów. I takich nie subskrybentów, tylko widzów, normalnie. Jeżeli dobijecie 10 subskrypcji, wtedy dostaniemy jakby odcinek specjalny. Taki naprawdę wow. Michalinko, przestań tam, daj trochę ciszej tę twoją grę, czy co to tam masz. No nic nie poradzę, ten kurczak cały czas się potyka. To ścisz trochę, albo idź do siebie, albo gdzieś indziej, albo choćby i, nie wiem, do pokoju Belli. Co? Nie, w życiu! Ja wiem. Dobra, w takim razie, no trwa ten mini konkursik i jeżeli zauważyliście w tym odcinku dwie sceny, tak w nawiasie jakby były te dwie sceny, dwa razy pokazaliśmy tą samą rzecz, czyli jest to lalka Zosi, ta żółta, którą tutaj o widzicie, i jeżeli ją jakby zauważyliście, to też napiszcie to w komentarzach. Są tylko dwie sceny, więc uważajcie dokładnie. Możecie obejrzeć ten filmik jeszcze raz, jeżeli nie zauważyliście tego dokładnie. Więc do widzenia!
A wy pożegnacie się, zanim zasłonią kamerę? Dobra, rozumiem, że... Chyba nie. Dobra, rozumiem, że nie. A, do widzenia! Ojej, teraz? Tak, teraz, no, długa historia. No, ja tu oglądam kurczaka, nie umiem się na dwóch rzeczach skupić. No, w sumie racja. Ty, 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 ry, ty, ry, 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 ty, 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 ry, ty, ry, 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 ty, ry, ty, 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 ry, ry, ty, ty. Ty, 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 ry, ty, ry, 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 ty, ry, ty, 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 ry, ry, ty, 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 ry, ty, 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 ry, ty, ry, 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 ty, ry, ry, ty, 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 ry, ry, ty, ty. Ty, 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 ry, ty, ry, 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 ty, ry, ty, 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 ry, ty, ty, ry, ty, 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 ty.